Cześć, dzieciaki! Wiem, że jeszcze nie czas na przekąskę, ale kto pierwszy przy autku, ten dostanie budyń!
Budyń!
Drogi śledzie, królowa i jej świta jedzie!
Budyń!
Tak mi przykro, że aż wcale.
Desperaci.
Poza tym szef nie powiedział, jaki to budyń, więc to najpewniej tapioka.
Co się stało?
Nasze autko wybuchło!
Ha! Jak wybucha wasze auto, to już was to nie bawi, co? Tak myślałem.
Szef to zrobił umyślnie?
Tak, to lekcja życia dla was ode mnie.
Gdzie jest druga połowa auta?
Nie. Nie. Nie!
Nie wierzę, że nie ma już naszego autka.
Jak się teraz dostać spod ślizgawki do huśtawek?
Może zbierzemy całą naszą kasę i kupimy nowe.
Dobry pomysł, Harold. Wszyscy opróżnić kieszenie. Dobra. Jakie auto możemy kupić za siedem centów? Gumkę, kilka ulotek i dwie kulki.
Raczej takie rodzinne, może dwudrzwiowe, raczej podstawowy model.
Żadne! Za to nie kupimy auta! No, to lipa.
Ach, gdyby tylko jedno z nas wygrało konkurs wiedzy praktycznej.
A co to niby jest za konkurs?
To, co odbywa się dziś. Ten, kto zrobi największego balona, wygrywa!
Całkiem nowe auto! Napęd cztery na cztery i fuksjowe siedzenia, trzy biegi i miejsce na soczek, cyrkowy klakson i klasyczny zapach gumy balonowej. To wszystko może być twoje, jeśli zrobisz mega balona.
Woo! O tak! Zróbmy to! Wygrajmy!
Ten dziwny dzieciak ma rację. Główna nagroda to auto. Chodźcie do roboty. Chwila! Niczego nie wygramy bez treningu. Do treningu potrzebujemy gum, ale ich nie mamy.
Znacie mnie? Jestem przedsiębiorczy. Załatwię wam gumy. Za mną. Jeśli się odważycie.
Szef śpi z otwartymi oczami?
Coś ty! Ma zdjęcie swojej twarzy i udaje, że wcale nie śpi. Ciągle to robi.
Naprawdę? Niech szef się nie uśmiecha, tylko coś zrobi. To wyjaśnia tak wiele. No raczej wszyscy tak robimy. Naprawdę? Dlatego uważam, że stabilna, otwarta polityka handlowa umożliwi krajowi wzrost gospodarczy. Dziękuję! O, czyli nikt nie słuchał mojej prezentacji.
Nikt nie będzie. Idziemy.
Patrzcie i się uczcie, ludzie. A, guma jest strasznie twarda.
Mówiłem! Szef miał ją w biurku od zawsze.
Użyjemy enzymów, żeby ją trochę uplastycznić. A, żujemy! Mm, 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 mm.
Jestem dobra w robieniu balonów, patrzcie.
Ja jestem jeszcze lepsza. Jestem balonową artystką. Robienie balonów to nie sztuka, tylko nauka. Odpowiednie ciśnienie powietrza i równa, ale mocna baza gumowa. Nie lubię cię. Ej ludzie, patrzcie na mój balon!
Uuu, nieźle!
Nie, to jest bańka z nosa!
Bo nie dostałam gumy!
Póki co LeShawna i Courtney są nadzieją na wygranie auta.
Nie, e, patrz na to! Nikt niczego nie wygra z tym okropnym kawałkiem starej gumy. Babcia zawsze mówiła, gdy obwiniasz o porażkę kogoś innego, wskazuj go i nie miej przy tym żadnych skrupułów. Jeśli mamy wygrać to auto, potrzebujemy świeżej gumy i to dużo.
Ma rację.
Hmm, to by zwiększyło nasze szanse.
Błagam, powiedzcie, że nie chcecie iść do wielkiego gumowulkanu! To niebezpieczne!
Ale jest pełen gumy do żucia. Potrzebujemy jej, żeby wygrać to auto.
Wybierzmy ochotnika.
Cody!
Uhu, wygrałem! Brawo ty, Cody! To ja! Ups, zapomniałbym o świeczce życzeń. Duncan prosił, żebym ją wrzucił do wulkanu. Ciekawe, jakie miał życzenie.
Życzenia naprawdę się spełniają!
Zaraz wybuchnie!
Spoko, gumowa lawa płynie bardzo powoli. Mamy mnóstwo czasu.
Nie śpię! Wszyscy trzymać się z daleka od gumlawy, albo jesteście straceni!
Podłoga to lawa! Powtarzam! Podłoga to lawa!
Gwen, ratuj! Gwen!
Mmm, ale świeża!
To nam pomoże zdmuchnąć konkurencję i wydmuchać balonowe autko.
Pomocy!
Bądźcie ostrożni! Ci, co wpadną do gumlawy, nie wezmą udziału w konkursie! Słyszałeś, panie Bananie? Tych, co utkną w gumie, ominie konkurs. Uff, byłoby szkoda, gdyby ktoś zupełnie niechcący wpadł specjalnie. A mówiąc szkoda, myślę mega!
Ach, nigdy tam nie doskoczę.
O, rety, Sugar! Dobra jesteś w skakaniu bez dotykania podłoża.
Musiałam być. Świnie na farmie nie znają toalet. Mamy tam błoto, w które nie chciałbyś wdepnąć.
O, o, chyba idę na dno.
Szybko, Owen, skacz do mnie!
Jesteś pewna? Nie wiem, czy dam radę.
Wierzę w ciebie, Owen. Dasz radę.
Dobra, tak, już skaczę! Aaaa!
No trudno, starałeś się. <laughs> Jeden mniej. Kto następny? Jeśli jedna z nas wygra auto, podzielimy się. Zgoda?
Zgoda!
Sugar, podaj mi dłoń!
A może stopę?
A! Pamiętajcie o mnie! E, nie tak głęboko, jak myślałem. A!
Jesteś złym człowiekiem. Dobrym, złym, przynajmniej nie pokrytym gumą.
I tak nie wygrasz, Sugar! Jesteś najgorsza w robieniu balonów!
Błąd! Wystarczy, że pozbędę się konkurencji i zostanę jedyną uczestniczką. Chcecie czy nie? Nadchodzę!
Stój! Dość! O co chodzi w tym całym gumowym obłędzie?
Sugar wpycha wszystkich w gumę, bo chce sama wygrać auto w konkursie wiedzy praktycznej.
Właśnie!
Sugar, czy to prawda?
Nie mam pojęcia, o czym oni mówią, szefie. Czy może raczej...
Dobra, to był zaskakujący ruch.
Tak. To auto jest moje!
Kiedy powiem dmuchać, dmuchaj największego balona, jakiego umiesz.
Aaaa!
Dmuchaj! Tak! O nie! Nigdy nie dotrzemy na konkurs wiedzy praktycznej!
Nigdy nie mów nigdy! Chyba że akurat chcesz powiedzieć w żadnym czasie, albo pod żadnym warunkiem, albo...
Akurat teraz postanowił szef być nauczycielem? Serio?
Podrzuci nas tam szef, czy nie? Dmuchawa na liście?
Zapraszam na przejażdżkę.
Szef jest geniuszem! Bardzo dziwnie mówi się te słowa.
He! Chyba żart. He! Za mały. He! To winogrono? Nie lubię. O, Rajuśku, no to są prawdziwe balony! A zwycięża dziś... A! Ten dziwak kimkolwiek jest! Gratulacje! Wygrałeś nowe auto! Twoja szarfa zwycięzcy!
O!
Cody?
Ale super dzień! Pewnie to było życzenie Duncana.
Warto było!
La, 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 la.
Przegapiliście nowy odcinek Totalnej Porażki Przedszkolaków? Możecie obejrzeć go jutro o szóstej pięćdziesiąt pięć w Cartoon Network.